Siemanko, Toku z tej strony, witam was na kanale ProGamming. W krótkich informacjach mam wam dzisiaj do przekazania dwie rzeczy. Pierwsza to jest taka, że wróciłem właśnie do domu ze świąt, więc dzisiaj jest 17:37, zanim się przerobi ten film będzie około 18:00, zanim się wrzuci na YouTube'a. Więc tak, dzisiaj będę nagrywał jakieś gry, jeszcze nie wiem, czy tam Lola, czy Team Fortress, czy może jakąś inną grę pogram, może też z moim kumplem, z Reala oczywiście, nie z neta, w Lola. Więc tak, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, no to czyli spodziewajcie się filmiku na YouTubie jutro. A druga rzecz jest taka, że parę osób, znaczy jedna osoba mi napisała, aha, skąd mam grę Don't Starve. Napisałem, że z torrentów. To jest dlatego, że ta gra jest jeszcze niedostępna na Steamie, ponieważ jest przedsprzedaż, będzie ona dostępna dopiero w marcu. W marcu, tak, w marcu. Teraz kosztuje 12 euro, bo jest przedsprzedaż minus 20%, minus 20%. A teraz wiadomo, jak jest przedsprzedaż, to ja i tak bym sobie w nią nie pograł, nawet gdybym ją kupił. Dlatego pobrałem ją z torrentu, tak jak większość youtuberów na naszym polskim YouTubie, pięknym. No. I co? A i tyle, no bo wiecie. Tak to bym kupił, może, a tak to nie mam jak kupić. Na razie, do usłyszenia, a cześć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.